Kuba, za wami spotkanie z Egis Körmend, no niestety przegrane. Początek niezbyt udany w waszym wykonaniu. Później trochę goniliście, ale jednak czegoś zabrakło. No właśnie czego?
Wydaje mi się, że sporo rzeczy, w wielu rzeczach popełnialiśmy błędy i myślę, że to jednak jak zawsze obrona powoduje to, że się wygrywa albo przegrywa mecze. Nam jednak ona dzisiaj nie wychodziła i wydaje mi się, że to musimy poprawić przed następnym spotkaniem z Polpharmą i na pewno tam wygrać u nas.
Staram się szukać trochę jakichś pozytywów. W takich meczach możecie zagrać wy, młodzi zawodnicy Legii.
To prawda, ale jednak jeżeli nie ma wygranej, to takie wejścia nie dają takiej satysfakcji, jakby jeszcze była do tego dołożona wygrana i szczęście całej drużyny.
W sobotę macie spotkanie z Polpharmą. No ona ma bilans 8 przegranych meczów, ale jestem pewna, że nie zlekceważycie przeciwnika.
Na pewno jesteśmy w takiej sytuacji, podejrzewam, że na pewno na 100% nie zlekceważymy przeciwnika, bo jest nam to zwycięstwo bardzo potrzebne i nie możemy pozwolić na to, żeby wkradło się jakieś rozróżnienie z powodu tego, że ma taki bilans, a nie inny.
I w kolejnym tygodniu już ostatnie wasze spotkanie FIBA Eurocup, niestety. Też będziecie się starali na pewno wygrać, mimo wszystko, pomimo tego, jak wygląda grupa.
Tak jest, trzeba zakończyć, mimo że nieudany był nasz występ w FIBA Eurocup, trzeba zakończyć to pozytywnym, myślę, akcentem i wygrać to spotkanie i dać z siebie wszystko i wygrać jak najwięcej.
Przemek, za wami spotkanie z Egis Körmend, no niestety przegrane. Czego dzisiaj zabrakło?
Momentami zabrakło skuteczności. Nasza gra obrona w pierwszej połowie dała wiele do życzenia. Nie byliśmy skoncentrowani tak, jak powinniśmy. No niestety kolejny mecz wchodzimy tak zaspani, co wychodzi na początku wynikiem i przegrywamy dwucyfrową liczbą punktów. Musimy później rzucać się odrabiać. Niestety tym razem nie wyszło, może coś tam w końcówce odrobiliśmy, ale to też już była gra o nic. Walczyliśmy do końca i myślę, że po prostu te początki najbardziej nas ranią w ten sposób, że musimy cały czas gonić, tracimy na tym energię i cały czas potrzebna jest koncentracja na początek. Myślę, że od tego musimy zacząć, że w pełni skoncentrowani 100% i będzie, myślę, że lepiej.
No właśnie, koncentracja. W sobotę jest mecz z Polpharmą. Ta drużyna ma na swoim koncie 8 porażek, no ale jestem pewna, że nie będzie miało to dla was żadnego znaczenia tak naprawdę.
Nie, podchodzimy do każdego przeciwnika tak samo, nie patrzymy na bilans, po prostu chcemy wyrwać zwycięstwo. Mam nadzieję, że z Polpharmą w końcu się to uda.
Przerwiemy ten nasz strajk, który znowu niestety jest z porażkami dwoma. No i mam nadzieję, że ta Polpharma okaże się takim przeciwnikiem trochę wygodniejszym, <laughs> ale też nie możemy na to patrzeć, że na te bilanse, czy jakim idzie w lidze, damy z siebie wszystko.
To powiedz jeszcze na koniec kilka słów do waszych fanów, bo myślę, że mimo wszystko ta przygoda tutaj z FIBA Eurocup była fajnym doświadczeniem i fajnie, że te puchary się pojawiły w Warszawie.
Tak, wiadomo, zawsze coś nowego. Poza polską ligą jest właśnie europejskie zawody. Można trochę skosztować tej koszykówki, jak to jest na świecie. Bardzo fajne doświadczenie, na pewno wszyscy z tego bardzo dużo wynieśli, a co do kibiców, myślę, że to jest też bardzo fajne widowisko, gdy też zagranicznych zawodników mogą oglądać ich popisy, na przykład wsady, czy różnego rodzaju właśnie takie akcje.
No i wasze też popisy, nie tylko tych zawodników z przeciwnych drużyn.
Naszych też, no ale niestety w tym meczu się za dużo popisać się nie mogliśmy, nie pozwolili nam na to, bo my sobie nie pozwoliliśmy i wyszło jak wyszło.
To może za tydzień na koniec waszej tej przygody będzie wygrana.
Tak, liczę na to, że zakończymy ten Eurocup w stylu, zwyciężymy na ciężkim terenie na wyjeździe. No i to popchnie nas trochę w tą polską ligę, żebyśmy już popracowali nad tym naszym bilansem i idziemy do przodu.